O, i półfinały.
Półfinały. Moi drodzy, walka już trwa, idź oglądaj. Moi drodzy, będzie walczył tutaj Kamko ze Spamerem w pierwszym półfinale.
Jest Spamer.
I co ciekawe, był tutaj system banowania. To znaczy z czterech klas przedstawionych właśnie do turnieju, przeciwnik zbanuje jakąś postać, aby przeciwnik nie mógł grać, tak?
Mhm. Każdy mógł coś.
I tutaj Kamko, mając do wyboru Warriora, Druida, Paladyna, Szamana, będzie mógł tylko zagrać Warriorem, Paladynem i Szamanem, ponieważ Druid jest zbanowany u Kamko, a u Spamera miał być Priest, Paladyn, Druid, Warrior i Spamer ma zablokowanego Priesta.
No i jest git.
I jest git. Teraz jest wybór.
To mi się podoba. To mamy, to mamy. I kurde, streamujemy.
Dodajmy jeszcze, słuchaj, to jest bardzo ważne.
Co jest?
Dodajmy tutaj tekst na ekranie i będziemy pisać przy ich nikach, ile mają 0, 0.
Jaki?
I wiesz, o co chodzi, żeby ludzie widzieli, jaki jest wynik.
Mhm.
Czyli tutaj przy tym niku dasz 0 i tu 0.
Dobra, to ja to będę robił w tym czasie, kiedy ty będziesz opowiadał.
Dobra.
Góra.
My oglądamy Spamera. Później zmienimy najwyżej widok.
Na jaki on dać rozmiar? 75 dajmy.
Dobrze, moi drodzy, tutaj mamy Spamera, który prawdopodobnie gra Grim Patronem. On chyba grał, tak? Grimem. I mamy też Kamko. Także tutaj mamy agresywnego szamana.
Kamko 0.
I Spamer.
0.
Ok. Pierwsza tura wędruje zbieracz łupów. Zbieracz łupów.
Przypominamy, że to jest turniej offline. Oni tu siedzą. Oni tu dzisiaj o godzinie 17 już czekali pod lokalem tylko po to, żeby zagrać.
Czat jeszcze poka. Dobra.
I teraz siedzą naprzeciwko siebie i wiecie, to jest to zupełnie co innego.
Okej.
Jeszcze jest Jaina, jeszcze jest Kominek.
Całkiem inaczej się gra. Jeszcze Jaina, jest Kominek i jeszcze inne dziewczyny są.
Wszystko tu jest.
Także Spamer teraz ma 3 punkty many do wykorzystania i czy tutaj zobaczymy? Nie, myślę, że tego gula nie zobaczymy. Myślę, że tutaj Akolita chyba. Akolita bądź pani z... Chciałem powiedzieć, jak się nazywa miejsce, gdzie kowal? Kuźnia. Chciałem powiedzieć pani z kuźni.
Ale tu już się namyślają, nie?
Zbrojmistrzyni. No tak, tu już się namyślają, bo to jest półfinał, słuchajcie. Jak na początku, jak ktoś tam przegrał w tej fazie pierwszej, no to co tam? No to najwyżej wypijesz piwo i idziesz do domu, nie?
No.
Ale tu już są szanse, tu już są szanse.
Już są szanse.
Fajne gifty są i pieniężne, i materialne.
No właściwie jeśli oni są w półfinale, jest ich czterech.
Tak.
Czyli ktoś, kto bardzo źle zagra, to będzie czwarty i wtedy smutno mu będzie.
Ja teraz nie kojarzę, bo tam na pewno jest ten Iwer, ten w białej koszulce z Paladynem i jeszcze kto? Może czat pamięta.
Iwar ma...
No nie umiem sobie teraz przypomnieć, ale dobra. Tutaj mamy teraz, moi drodzy, ruch od Spamera.
Ja już tu piszę, żeby nam napisali.
Spamer musi pierw dobrać kartę.
Także ma egzekucję. Ma jeszcze łomot. Nie ma broni. Szkoda. Gdyby miał broń, to oczywiście rzuciłby pirata. Zdecydował się na wyrzucenie zarówno tutaj płatnerki, jak i gula. Także to jest też troszkę wkurzające, bo po prostu zginie mu ten konny, ale no tym konnym będzie musiał się...
A jak się złapał za głowę w ogóle, ja mam tylko takie pytanie, czy oni mają w słuchawkach muzykę puszczoną, czy co oni mają?
Tak. Czy oni mają? Chyba nie. Będzie w finale. Tak, wiem, że w finale, bo finał będzie na dole streamowany z głosem, bo na razie jest bez głosu na dole, z opóźnieniem. Natomiast wiem, że będą mieli wtedy słuchawki.
Wiesz, żeby ktoś tam nie miał streama w słuchawkach.
A, może tak.
Wiecie, jak jest, kurde.
Poszło wstrząs lawy, tutaj będzie wstrząs ziemi, czyli wyciszenie płatnerki. I czy zdecyduje się na wymianę? Tak, zdecydował się i utopi tego konia. Proszę. Dobór karty, jest młyniec. Gdzie jest patron i gdzie jest broń? No myślę, że naprawdę Spammr tutaj bardzo, bardzo mocno czeka na to, aby dostać przynajmniej broń, ale nie, jest płatnerka. No niby są tu jakieś czary, które... No jest oczywiście tutaj młyniec, który musi być zagrany w tej turze, ale to tylko czyści stół na chwilę. A Kamko ma agresywnego szamana, więc będzie tutaj dużo, dużo naprawdę ataku.
I czy to już są takie deki?
Tak, to są jak najbardziej deki grywalne na rankedach, na turniejach, także tu już są, to nie są te deki, co tam był Tygrys, 5-5, <laughs> tam nie był Tygrysa, nie było, także jest całkiem dobrze.
To są już takie... To już cię nie zaskoczy cię. Ja bym takim tygrysem zagrał.
Ja przypomnę, bo teraz Kamko gra szamanem, więc jeszcze ma do wyboru Paladyna i Warriora, natomiast Spammr grając teraz Warriorem jeszcze ma Paladyna i Druida, więc zobaczymy, jak to będzie w następnej, ale to dopiero, zobaczcie, mają prawie full HP zawodnicy.
Patrz, tam Dawida widać, jak wypisuje nam niki.
Jest Dawida.
Zaraz nam tu wypisze wszystkie niki.
No, będzie wszystko ok. No i mamy broń. To była bardzo upragniona broń, ponieważ jak on teraz rzuci broń, zobacz, on ma dwóch piratów, którzy kosztują 0, ponieważ jest...
Co ona robi? Bo ta broń miała coś takiego, że...
Nie, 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 broń nie ma.
Nie, a co to ma?
Korsarz ma, możesz najechać na korsarza, na pirata, na pirat z czapką.
Gdzie jest korsarz?
Kosztuje jeden mniej za każdy punkt ataku na broni. No.
O, no to jak ja bym wiedział, że takie karty są, to by w ogóle inaczej całkiem było, nie? Czy oni grają teraz do trzech, czy do...
Nie, tu jest best of five.
Aha, czyli trzy wygrane.
Czyli mają po trzy deki, po trzy deki. Może się to skończyć 3-0, ale może się skończyć 3-2.
No. Czyli do trzech wygranych.
Dokładnie. Teraz, cóż, problemem szamana jest to, że nie ma kart. Przydałby mu się tutaj dociąg.
Może ja to dopiszę, że to jest BO5 tutaj.
Best of five? No dobrze, no to już będą wiedzieć.
Mhm. O, to będziecie wiedzieć już.
Spammr. Moi kochani, Spammr ma bardzo dobrą sytuację. Myślę, że tutaj najbliższe tury zdecydowanie dla niego. Atak w twarz, płatnerka i oczywiście boom tutaj wyskoczy. Best of five zrobiłeś.
<laughs> No także myślę, że będzie miał bardzo ciężko tutaj Kamko, ale tak jest czasami, no.
No tak.
Myślę, że tutaj mu karty nie podeszły. Ta karta w szóstej, siódmej turze myślę, że taki totem mu tutaj za bardzo nie pomoże.
No tak zrobiłem taki
Ale szczerze mówiąc, wiesz, my tutaj nie mamy swoich jakichś faworytów, bo nam zależy na tym, żeby ta walka w sumie trwała jak najdłużej, żeby jak najwięcej było tutaj do pokazania.
No.
Na przykład, żeby taka walka była jak ta bitwa o półfinał. To było coś.
To było najlepsze.
To była chyba na razie, tak, na pewno najlepsza streamowana, bo może tam się toczyły walki.
Walka wieczoru to była. No bo no, na początku żeśmy streamowali tak właściwie kogo tam wzięli, nie? A tak naprawdę było 50 osób, które ze sobą, no to wiecie, 25 meczy nagle streamować, to się tak nie da.
No.
Byśmy tu siedzieli 3 dni.
Ciężko. I mamy tutaj bardzo dobrze zrobiony stół.
Więc musieliśmy sobie
Jest dla pewności jeszcze zabity tutaj totem tymi bombami i boom w twarz. Także jest super sytuacja dla spamera i Kamko tak naprawdę liczy na top decki. Jest tutaj zgładziciel, ale sam zgładziciel tutaj, no cóż, zagrany w tym momencie zgładziciel może tylko i wyłącznie te bomby ściągnąć, ale jednak chyba zdecydował się dwa razy zaatakować na twarz.
on ma jakąś mocarną broń.
<clears throat> Nie, są tutaj...
Ale czy to jest ten taki co ty wszystko na twarz?
Nie, znaczy on jest bardzo agresywny. Co to oznacza? On ma dużo kart z szarżą i bardzo dużo czarów, którymi możesz mieć.
No ale na razie to chyba nie ma nic.
Ale w tym momencie, no niestety, prawdopodobnie te podejście, rozdanie nie było zbyt dobre dla Kamko. No i cóż, bufowanie dodatkowo jeszcze naszego grubego trolla.
Uuu.
Myślę, że tutaj nie ma karty. Kamko musi uznać zdecydowanie wyższość w tym momencie tego deku spamera.
Poddał się.
Dobra, ja sobie będę zapisywał, bo ja mam gdzieś tutaj
Czyli spamer. Wiesz co?
Spamer.
1.
1.
No i to jest elegancko teraz, to wiesz. Każdy wie, o co chodzi, nie?
Nie mam tutaj nic.
Oni tu będą teraz sobie przelosowywać. Tu, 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 tu.
No czekaj. Tam mam marynarkę, musiałbyś mi ją podać.
Już ci ją podaję.
Ja tam mam długopis.
No.
Ja sobie będę zapisywał.
Marynarkę.
<clears throat> Szykują się do walki. O, dzięki wielkie. Nie, ja już ją sobie ten, tu możesz siadać.
To może papier.
<laughs> Może papier. Nie, mam.
Może papier.
No. Jakby ktoś chciał autograf od najlepszego komentatora Sou Shibo, to tutaj będzie jeszcze. Dobrze, czyli Kamko grał szamanem, Spamer wygrał Warriorem, czyli skreślamy. W tym momencie mamy druida. Spamer mógł wybrać pomiędzy paladynem a druidem. Także wybrał druida, a jednak Kamko idzie za ciosem.
I co ma ten druid?
Bardzo fajne rozdanie.
Sadzonki, dwie sadzonki, to jest
To jest fajne rozdanie, ale dziki ryk mógłby być jeszcze wymieniony. Z tym, że to jest agresywny druid. To jest druid... Kurde, jest jakaś specjalna nazwa na tego druida. Cancer, mówią na niego cancer druid.
agrodruid.
Nie, to jest druid, w którym są te... Kurde, zapomniałem, jak się nazywa ten golem mechaniczny. On się jakoś tak dziwnie nazywa. W każdym razie, mniejsza o to. Będą palone karty. Tak mi się wydaje.
Opiekun i co? Zdecydował się tutaj, Spammr.
No co, że ten druid będzie mu palił karty?
Napiszą mi, jak się nazywa. Curse, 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 Curse.
Curse Agro. Egg Druid.
Nie, to nie jest Egg Druid. Nie wiem, jak się nazywa. Kurde. Combo. Nie, nie, nie. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj spamera z druidem. Na razie jeszcze nic tutaj nie wskazuje na to, że to jest Curse. Znaczy, wskazują go te gnomy, oczywiście.
Tak.
Tak.
Ale co te gnomy mogą zrobić, że on będzie Curse? Aż tak.
Cursed jest w tym momencie, kiedy wyskoczy, tak? A, tutaj jest fotoreporterka. Będziemy musieli, czy musimy coś pokazać?
Robiłem nam zdjęcia. Ja muszę się tak zrobić.
Musimy tak, musimy tak.
To może komentujmy teraz w naturalnej pozycjach.
Naturalna pozycja.
No. Mów coś, Bonkol, że niby tu mówimy i zdjęcia się robią takie.
Dobra. Krótka piłka. <laughs> Kamko zrobił, co nie, tutaj generalnie Spammr, zagubiłem się. Spammr wykonał swipe'a, został mu jeden stronnik.
Spammr, Kamko. Czemu mu same bronie zostały jakieś takie... A bo on jest taki, że on lubi uderzyć.
No lubi mocno. Ale ta ręka jest bardzo słaba dla Kamko, no bo ma dwa zgładziciele. Takiego zgładziciela się używa, wiesz.
No jak to ma 8?
No to ma 8, no go zarzuci, to tylko, że będzie miał przeciążenie na następnej turze, nic nie zrobi.
Karta zmarnowana, nie?
Spammr zdecydował się na zaatakowanie, nie, na wyciszenie. To jest bardzo dobry ruch. Faktycznie, to byłby błąd, gdyby go zabił. Zdecydował się wyciszyć. Wiesz, dlaczego on go wyciszył?
Żeby się nie odzywał więcej w tej grze.
<laughs> Tak. Ale nie, dlaczego wyciszył, a nie zabił? Bo on ma moc specjalną taką, że może albo zaatakować za dwa, bądź wyciszyć. Dlaczego on go wyciszył tym totem?
Żeby on zajmował miejsce na stole.
I nie może przyzwać tego samego, dopóki on jest wyciszony.
Tak? To nigdy nie wypada ten sam?
Tak, bo on go nie będzie chciał zabijać w ogóle tego totemu.
A to jest, co ten totem robi?
To jest totem, losowy totem szamana.
I jak on już potem się nie może wylosować? Jak już...
Jeżeli jest na stole, niezależnie czy wyciszony, nie może go przyzwać.
Tak. To jak on jest losowy, jak już... Nie rozumiem, jak...
Teraz mogą się tylko i wyłącznie przyzwać trzy inne totemy.
Czy już nie jest tak losowo? To już nie do końca losowo jest tak.
Leczenia, tamtu i atak jeden. Mamy grabieżca spaczenia. Tego właśnie mi brakowało słowa. To jest grabieżca spaczenia i w tym...
To jest, dlatego się tak ten deck nazywa?
Zobacz, jak się tak.
Za każdym razem, gdy przeciwnik zagra kartę, usuń 3 górne karty z twojej talii.
Czyli on go będzie spalał. Spalał ten deck przeciwnika. Zauważcie to, że...
Czyli coś, co jest jego deck, się nazywa Curse, bo się sam się spali?
Bo on się tak jakby sam w sobie zagotuje.
Się zagotuje. I po co mu to? I przegra.
No ale nie, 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 no to nie jest tak łatwo, bo zauważ, on nie ma jak go zabić, to znaczy on niby spala mu jakąś tam część talii, ale jednak zauważ, jaką on będzie miał moc tutaj uderzenia w następnej turze.
No, drugiego takiego mu spali. Moc uderzeniową zaraz będzie miał.
I zauważ to, że on chyba ma lethal, jeśli on mu nie wyczyści tego. Bo on może w następnej turze użyć dwóch dzikich ryków. Zdecydował się na zaatakowanie, także ten gość już, zobaczcie na kamerce, jak to wygląda.
No, ten już leży na stole.
No i to jest dziki ryk, moi drodzy, i to jest zwycięstwo dla Spammera na 100%.
Bo Kamko to jest ten w czarnej koszulce, tak mi się wydaje.
Tak, to jest Kamko. Także jest tutaj z szarżą, będą dwa dzikie ryki jeszcze tutaj puszczone. Było pozdrowienie.
Było pozdrowienie? Gdzie było pozdrowienie?
No było, witam cię.
O.
A, w ten sposób pozdrowił. Także Spammr wygrał druidem. <coughs> Cures Druid wygrał.
Uuu.
Także bardzo mocny atak i zadowolony. Zadowolony jest.
Zadowolony chłopak.
No tu i no 2-0, moi drodzy.
I już dwie. 2-0. 2-0 to wiesz, co to oznacza 2-0?
No, że już tylko i wyłącznie jedna wygrana dzieli pana Spammera od finału.
No.
Także jest teraz wybór.
Kominek ci grzeje włosy.
<laughs> Aż mi ogień z włosów.
Aż ci przypala kominek.
Kurde, a Jaina, ciekawe co Jaina tam robi teraz.
Mi się wydaje, że Jaina...
Myślisz, że ona jakieś mikstury magiczne przygotowuje?
Chyba tak.
O, Spammr ten wzrok, zobacz, pokerzysty. A ten sobie zapisuje, co tutaj robi. Dobra, to ja sobie zapiszę tutaj, że Spammr zagrał już druidem, teraz, że paladyn będzie, moi drodzy.
No. Ja jestem za tym, żeby się sytuacja odwróciła. Niech Kamko coś ugra.
Niech Kamko coś ugra. Chłopak jest ogarnięty, ale powiem szczerze, nie poszło mu.
A na pewno Kamko jest w czarnej?
Tak, tak, tak.
Tak, dobra. Bo tak... Uuu, czy to jest Murlok Murlok?
Murlok Paladyn, dokładnie.
Murlok Palady.
Murlok, Murlok, Murlok. To jest moja ulubiona talia. Zobaczymy tylko, czy ona jest troszkę inaczej zmodyfikowana, bo jest dwa takie podstawowe rodzaje Murlok Paladyna. Jest Murlok Paladyn, ten, który jest grany z Aldorami, to jest talia, którą ja gram. A zamiast Aldorów często jest grana Pokora chyba, tak? Dobrze mówię? Jest to czar za jeden, który zmienia...
Mnie się pytaj właśnie. Dobrze mówisz, Bąkol.
Nie no, sam siebie pytam.
Chciałem to potwierdzić, że Bąkol dobrze mówi, bo ja właśnie też tak też mam taką talię.
Dobra. Myszka z proroka.
Mhm, przepraszam. Nie, nie było jej na proroku.
Bardzo, dobra, teraz chciałbym powiedzieć, że bardzo fajne rozdanie dla Kamko, ponieważ rzucił w jednej turze dwóch stulejarzy, bo naprawdę on się tak nazywa.
To on ją maca.
No najedź na tego troga. Trog tunelarz.
Trok tu stuleja.
No to jest to. Trog tunelarz.
To jest on, kurde. To jest właśnie on.
I no szkoda, bo mógłby być taunt, ale to i tak nic by nie dało, <laughs> bo jednak tutaj w tym momencie jest rzucony.
No. Przypominam, to są półfinały. Pierwsza walka półfinałów. 4 osoby walczą w półfinałach.
Tak. Fajna, bardzo fajna, bardzo fajna runda, ponieważ on tutaj uroczystym czuwaniem dobiera i znowu dobierze tutaj uroczystym czuwaniem kolejny dobór kart. I także Spammr bardzo fajnie rozpoczął, bardzo fajnie rozpoczął,
Czyli karty, no to ma ładnie w ręce. No. Ale ja jestem za Kamko ciągle, bo chcę, żeby Kamko teraz jeden, żeby to wiesz, 2-2 nagle i walka finałowa.
ale będzie mu bardzo ciężko, wiesz.
Ulubiona. Tak.
Ja już widzę to po tym rozdaniu, tym bardziej, że Kamko nie ma takiego stołu. Nawet gdyby go miał teraz zbudowanego, to on by był wyczyszczony. Kolejny raz prorok zagłady i dodatkowo jeszcze pójdzie Murlok. Czy zaatakuje w tego 2-1? Nie, zdecydował się zabić tylko... To ciekawa sytuacja. W każdym razie w tej turze mogą nastąpić dwie rzeczy. Albo odda turę po prostu Kamko, nic nie wystawiając.
To bo nic nie ma.
Albo może zużyć tutaj eksplozję lawy i będzie chciał po prostu zabić tego 0-7.
Mhm.
Ale jeżeli on zagra eksplozję lawy, to nie zagra nic więcej.
No, bo ma tylko 4 punkty.
Więc to jest takie w sumie zablokowanie się na następną turę, ale nic nie
Wiesz co, kurde, Spammera ręka tak wygląda, że ja się boję.
Także ja na miejscu Kamka bym zaatakował w twarz i po prostu, nie wiem, przyzwał. Nie, lepiej to temu już nie przyzwał. Chociaż nie, on już dwa razy uroczyste czuwanie, więc to nic nie zmienia, że jeden totem więcej zginie, czy nie.
Patrz, i spalił wszystkich, nie?
No i w tym momencie Spammr ma 5, więc może spokojnie sobie rzucić Murloka. Tam jeszcze będzie token prawdopodobnie dograny, czyli Janusz.
On się w ogóle nie boi o śmierć tych murloków, bo tylko czeka, aż je na sam koniec dobierze, nie?
Dokładnie. Właśnie nawet dobrze, że one giną, bo wtedy masz pewność, tak, on sobie pewnie jeszcze zapisywać będzie tam gdzieś na kartce.
Później będzie, które mu zginęły.
Mi się wydaje, że on nawet zapisuje, on tam nawet sobie rozmawiają tam.
No.
To są, wiesz, starzy kumple, wiesz, to są kurde.
To są starzy kumple.
Zauważ, że Spammr ma odwrót kart, odwrót talii legendy, czyli on kiedyś legendę wbił. To nie jest taki z pierwszej łapanki chłopczyk.
No ja właśnie to od razu to zauważyłem. Czekałem, kiedy to powiesz.
No to już mówię.
No, że ma właśnie ten, a tamten ma odwrót lawy.
Mhm.
Liga lawy. To jest Liga lawy.
<laughs> Zastanówmy się, czy można zabić tego Belchera.
To
Można. Jeżeli użyjemy tutaj buffa na broń, będzie miał 2 razy atak za 5.
on ma to. Mhm.
Dodatkowo mógłby wtedy jeszcze użyć tego odblokowania kryształów na tym tauncie, który powstanie.
To nie to.
W sumie mogłaby być to fajna tura dla Kamko i chyba on tak zrobi. Czyli będzie pierwszy atak właśnie w Belchera, zabijając go. Powstanie powstanie taunt 1-2 i właśnie w tym momencie wstrząs lawy zagrany, odblokuje mu kryształy i odblokuje mu do 3, także jeździec tutaj też zrobi swoje.
Kawaleria. Czyści stolik. Uuu.
Jednak w twarz. To jest agresywne.
No bo ja też bym był z tymi murlokami, to też bym bił w twarz.
Tak, tylko tu jest healbot. Tu jest healbot i on musi się uleczyć, bo on wie, z kim gra, wiesz, to jak się gra na przykład takim paladynem, to się ma łącznie, wiesz ile leczenia?
Healbot, no ale to jest 8.
8 razy 4 ile jest?
8 razy 4 to jest 32.
I tyle masz leczenia w tym deku. 32 punkty, czyli mógłbyś tak naprawdę zginąć, jeszcze raz zginąć.
I jeszcze raz zginąć.
No, jeszcze zostałyby ci 2 punkty.
Na śmierć dwa razy.
No, także tu jest bardzo fajny powrót i chyba duchy. Dzikie duchy zagrane i błyskawica jednak, ale wiesz, to już jest tak...
Szkoda, że nie ma ogników. Bardzo ładna animacja, chciałem zauważyć tych duchów.
No,
On tak wbiegają, nie? I boom.
on liczy na to, że tutaj leczenia nie ma.
Ale patrz, jakie to jest mądre, to patrz, że ma takie z prowokacją i jednocześnie atakuje na twarz i siebie trochę blokuje i na twarz. To jest właśnie to.
To jest właśnie ta moc Hearthstone'a, ale teraz jak będzie Lay of Hands zagrane, to myślę, że już Kamko po prostu złapie się za głowę. Zobacz, zobacz, co się stanie.
Patrz teraz. Ale co on zagra?
No zobaczymy. Lay of Hands, moi drodzy, teraz wchodzi i w tym momencie już...
O. Patrz, co zrobił, widziałeś tak? <laughs>
No.
Ale to Spammr. Ja na pewno jesteś, bo patrz, zapisuje, ty mówisz, że Kamko jest w czarnej, a zapisuje.
Ja już nie wiem, chyba że...
Mi się wydaje, że Spammr jest w czarnej, a Kamko ciągle tak siedzi.
A może na odwrót. Tak, no to jest Spammr. Ten czarny to jest Spammr.
No, to ja to po ruchach poznaję. On teraz rzucił mu tego i Kamko zrobił tak.
Jak zatańczył.
No tak było, zatańczył. Mówię ci, to jest Kamko, jest w jasnym.
Zatańczył. No. Nie no, myślę, że to już spokojna sytuacja. Kolejne leczenie jeszcze na stół.
Kurde, ale on wiedział, że... To musi to wiedzieć, że on ma tyle leczenia.
On sobie zapisuje murloki. Tak, to jest Spammr jednak, no.
No, ten się tylko za głowę trzyma.
Straszne ze synchro kamera dźwięk. Odśwież. Odświeżymy. A to mówcie takie rzeczy od razu.
Odświeżymy sobie.
Jeżeli jest desynchro, to musicie od razu powiedzieć, bo my tego nie widzimy, nie mamy podglądu streama. To znaczy nie mamy tego, co już wy oglądacie.
Mhm.
<coughs>
Dobra.
Dobra. Czarny to Spammr. Kropka.
Mhm.
<clears throat> No i teraz murloki. Zobaczmy, dwa murloki przyzwane. No i nie będzie tutaj litala, natomiast w tym momencie już Kamko chyba nic nie może zrobić, także
To już jest porobiony już jest. 3-0, kurde.
cóż można powiedzieć. Taunt? Może? Nie, 1-1. No już tylko i wyłącznie może wyrzucić wszystko na stół. Musiałby się teraz po prostu już, no nie wiem, co by się tu musiało stać tak naprawdę. Eksplozja lawy.
No ale on jeszcze nawet nie przyzwał tych murloków, wiesz, tych takich...
Koksów.
Tych koksów ze wskrzeszenia murloków. Nie, jeszcze mu to nie wypadło nawet.
No, nie ma karty, nie ma teraz karty, która po prostu tutaj cokolwiek zmienia.
No.
Jest tutaj w tym momencie,
Jest jedna, mógłby wstać na przykład i go tam porobić przez stół.
no jest 14 ataku.
Mogłoby tak być.
No ale my to mamy na streamie, także.
My to mamy nagrywane, więc tak nie zrobi, nie? Jak gracie online, to się nie musicie o to martwić, a w turnieju offline, to wiecie, Kamko, ręka mu się zrobi ciężka nagle i będzie KO.
KO.
Nie?
Fajna karta, super, atakuje za 10, brakuje mu 6 obrażeń. Musiałby tutaj wpaść mu trzask.
Gdzie on atakuje za 10?
No, zobacz, on ma...
Teraz za 5.
Ale tak, ale zobacz, jeżeli on rzuci taką kartę sobie na rękę, na bohatera, to zauważ, ile z dwóch mu się robi 5, a on ma furię wichru, czyli dwa razy atakuje tą bronią.
Aha, no to mu zabraknie co? Jednego?
Nie, zabraknie mu po prostu 6.
A.
Także no, niby jedna karta więcej, spoko.
Czyli było blisko, a jednak tak daleko.
Ja idę pogadać.
Idzie, Bąkol idzie pogadać, moi drodzy. No i oczywiście tu było 3 na dole, moi drodzy. Ja już tu idę Bąkola pokazywać.
To ja muszę z wami porozmawiać, panowie.
Dobra, jest.
Co tu się stało? Co tu się... Czekajcie, bo myśmy w ogóle źle komentowali przez jakiś czas, bo myśleliśmy, że to ty jesteś Spamm3r. Ty jesteś Kamko. Pierw pogramy, powiemy tak, jesteś... Słuchaj, kolego. Powiedz mi, czy wierzyłeś do końca, że jednak tam dostaniesz jedną kartę więcej, jakiś trzask, bo tam 6 zabrakło na koniec.
No, zawsze trochę brakowało, ale po prostu taki ja miałem agresywny setup, kolega miał bardziej kontrolny i... No ciężko było, wiedziałem, że mi będzie ciężko, no i jednak mu się udało. Tak.
32 leczenia, nie? To jest coś, kurde. To jest...
Kill Paladin.
No, to jest, tam poszły dwa healboty, nie?
Dwa Healboty, Lay on Hands i jeszcze True Silver poszedł.
True Silver. No ale co, ogólnie podobało ci się?
Nie no jasne, ekstra, zawsze lubię takie eventy, chętnie jeżdżę, zawsze jak mam gdzieś w pobliżu.
A powiedz mi, bo tutaj kolega ma, widziałem, jest rewers legendy, nie? A tutaj jaka twoja taka najwyższa ranga?
Nie no, też legenda parę razy.
Też była legenda? No, ale to wiesz, słuchaj, nie poszło ci. Ja widziałem w pierwszej walce, to też było słabo, bo nie miałeś odpowiednich kart na tym szamanie, ale jednak nie chciałeś zmienić deku. Co ty tam miałeś jeszcze w te dwa deki?
Jeszcze został Zulok, który też miał ciężko na wszystkie pozostałe talie. I co jeszcze? No i Secret Paladin.
No. To co, moi drodzy? Będziesz do końca, czy idziesz już? Oglądasz finał?
Zostaję oczywiście, będę oglądał, kibicował.
Dobra, no to fajnie. To ja ci dziękuję tutaj za ten udział. Jeszcze będziemy gadać. A tutaj jest zwycięzca, idziemy do finału w ogóle. Czy ty wiesz, nie, bo to był pierwszy półfinał, nie?
Tak, to był pierwszy półfinał.
Powiedz mi, czy ty zapisywałeś sobie murloki wszystkie?
Tak, zapisałem sobie, mogę nawet pokazać, to miałem tak fajnie zapisane murloczki, o, to nie ta karteczka.
To do kamery byś musiał pokazać do kamery, gdzie one są zapisane. Ja też tak robię, wiesz, bo to jest moja ulubiona talia, tylko problemem jest to, że znaczy ja nie używam addonu. Czy ty używasz jakichś addonów na przykład, że ci liczą?
Deck trackera, tak, używam, nie, w sensie do liczenia nie używam, tylko deck tracker używam do kart po prostu w domu sobie używam.
Tak? I jak powiedz mi, tam legenda jest co miesiąc?
No raczej tak, jest, staram się strasznie, ale czasu z tym nie ma, ale jestem w drużynie, jak może niektórzy wiedzą, jestem w KDV, jestem liderem i no i też do tego eventu jeszcze dużo, dużo trenowałem z moim kolegą Fear Syndromem.
Ale nie grindujesz chyba rangi tym Murloc Ladinem, bo to długo trwa, nie?
Nie, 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 ta z Renolokiem sobie właśnie grinduję, bo tak bardziej zawsze próbuję, że jeden sezon, jeden złoty portret, już mam już 3.
O, to ładnie. Dobra, to ja ci życzę powodzenia i teraz czekamy tutaj na drugi półfinał. Głos do studia.
O, to do mnie. To do mnie, moi drodzy, głos do mnie. Jak ten Bąkol to poważnie robi wszystko. To jest profesjonalista, jednak widać różnicę. Jaina wstał. <laughs> Jaina wstał. Moi drodzy, za chwilę odbędzie się kolejna walka półfinału, ale zanim się ona odbędzie, to robimy przerwę, tak?
Zapraszają. To przerwa taka, nie? Tradycyjna przerwa, moi drodzy.
Tradycyjna przerwa. Bąkol wrócił do studia.
Zróbcie herbatkę sobie.
Zróbcie sobie herbatkę, pójdźcie do toalety, jeśli potrzebujecie, a my zaraz się widzimy.